Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaprezentuję Wam nasz najnowszy nabytek. Jest to Kubota M pięć sto dwanaście. Posiada ona sto piętnaście koni, silnik o pojemności trzy przecinek osiem litra. Na tych kołach może nie wyglądać, bo to są wąskie, specjalnie do redlin. Posiadamy również do niej zestaw kół o szerokości standardowej na przekładkę. Nawet na placu jak stała, to wydawała się dużo większa. Jeżeli się stanie obok case'a tam, to gabarytowo yy, wydaje się na większą. Jednak te koła jej trochę ujmują. A rozmiar tych kół to jest dwieście osiemdziesiąt na osiemdziesiąt pięć na R dwadzieścia osiem, a tutaj jest trzysta dwadzieścia na dziewięćdziesiąt R czterdzieści dwa. sto dwanaście posiada już w standardzie L E D-y, bo w sto jedenaście jeszcze trzeba było za to dopłacać. Zaczep automatycznie też jest w Kubocie. No mamy pneumatykę. Tutaj jeszcze jest od podnośnika opuszczania, ale nam mają dołożyć H R, ponieważ no nie doszedł jeszcze, a nam zależało, żeby mieć ciągnik jak najwcześniej i po prostu potem przełożą. Mm. Tutaj na przykład jest fajniejsza ta osłonka, jeżeli chodzi o wałek, którą się opuszcza, bo jest metalowa, a w tamtej małej M siedemdziesiąt sześćdziesiąt była guma i ona po prostu się wyrobiła. Mm. Tutaj są już inne zaciski, tam były takie bolce. To wiadomo, mogło wypaść. Mm. Oczywiście ona posiada już AdBlue oraz D P F. Ta nasza jeszcze stara posiadała tylko D P F-a. Mm. Tutaj właśnie, jak jeżeli chodzi o pod maską, co się znajduje, to tutaj w większości to jest właśnie tak zwana ekologia. Mm. Też zmienili ten napis, ponieważ wcześniej to była tylko taka naklejka. Więc w środku mamy siedzenie pasażera. No i już kabina jest dużo większa niż w M siedemdziesiąt sześćdziesiąt. Jest też w końcu klakson na środku, bo w tamtej małej to jest gdzieś tutaj. No tutaj mamy od wypadania D P F-a oraz zwiększenia obrotów. Jeżeli chodzi o ten rewers, to jest taki dużo mniejszy i bardzo płynnie chodzi. Już trochę nią popracowałem, to jest dużo wygodniejszy, mi się wydaje, niż ten taki długi, co mamy w tej M siedemdziesiąt sześćdziesiąt.
I tutaj mi się wydaje, że jest też dużo bardziej pod ręką wszystko. Jeszcze też będziemy mieli dołożone trzecie wyjście hydrauliki. Tutaj jest załączanie wałka W O M z przycisku, regulacja obrotów, dodawanie gazu ręczne. Mówię, no tutaj będzie wymienione to na E H R. Tutaj mamy trzy zakresy. Ślimak, żółw, zając i sześć biegów. Tutaj dodatkowo jeszcze jest bus pod, pod przyciskiem. Hamulec ręczny, znaczy postojowy. Tutaj jest drugi. I tutaj posiadamy no, załączanie L E D ów, halogenów. Tutaj koguta, no wiadomo, klimatyzacja, radio. Tutaj wejścia po prostu gniazda do ewentualnych komputerów. Ona będzie już pracowała z rozsiewaczem na pewno, ponieważ ma dużo większy udźwig. A tak jak mówię, w tamtej no dwóch bibagów sześćset kilo nie jesteśmy w stanie wsypać, bo nie podniesie z tym rozsiewaczem. Ten rozsiewacz też jest dużo cięższy u nas, ponieważ no posiada te ślimakowe. Wcześniej jak mieliśmy bez zwykły, to bez problemu podnosiła. No tutaj mamy ciśnienie od pneumatyki. No i jeżeli chodzi o wykończenie, wydaje mi się, że jest dużo lepsze już niż tej naszej. Też uważam zmianę na plus, że tutaj jest ten siwy kolor, ponieważ tam jest taki kremowy, tam wszystko widać, brud. O, tutaj jeszcze jest. Możemy sobie odsunąć. Kabiny może nie widać, że jest taka duża, ponieważ ona tu jest zaokrąglona. I nawet jeżeli stanie koło case'a, to tam jest w case'ie cała kwadratowa, to dużo większa się wydaje z zewnątrz. No i do niej będziemy jeszcze mieli domówionego tura, znaczy mamy już zamówionego, ale on dopiero będzie najprawdopodobniej w październiku, w listopadzie. Tu za nie braliśmy, z tego względu, że skoro ona i tak będzie pracowała w turze, to bez sensu. No, no i miejmy nadzieję, że ona będzie się sprawowała tak jak tamta mała, bezawaryjnie, przez kilka tysięcy godzin. No a już niestety nie unikniemy tej ekologii w tych nowych ciągnikach. No. Także myślę, że to wszystko w tym odcinku. Postaram się też nagrać trochę więcej z innych nowych nabytków. Tutaj już mamy formownicę. Tak samo przyszedł ten siewnik od Kuboty czterorzędowy, ale to już yy, jak tą formownicą robiliśmy i siewnikiem, to coś nagrałem. No. Także myślę, że to wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się, następnego, cześć!